Cześć, moi drodzy, tutaj zakrzesiłam się na witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanału i zapraszam na piątą część naszej przygody, naszej czerwonej kuleczki. Czy uda nam się no, uratować au, naszą ukochaną? Czy uda nam się uratować naszą ukochaną? Mam nadzieję, że tak. O nie, to, o nie, to ty, kwadraciurze. Dobra, mamy cię. Gwiazdka jest moja. La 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 la. O! Nie spadnij! Uff. Au! Eł, to bolało, to bolało. No. <clears throat> No. Zablokowałem go. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Uff, dobra. Życia nie straciłem. A, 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 szybko! Uff, o nie, o nie, o nie, o nie, no już. siedemdziesiąt dwa już! Kurczę, jak to idzie? Kurczę, jak to idzie? Ojej, patrzcie! Teraz na górze i na dole teraz strzelają kulki. Ała, to bolało. Kuleczko, daj nam spokój, jeżeli no lecimy z, z tobą. Kolekcją. Teraz tu. O, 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 o. Ratunku! O! Nie warto! O, lecimy! No! Au! O. Ratunku! O! Nie warto często ryzykować te gwiazdunie. No jest klucz. <laughs> Uff, nie straciłem życia. Dobra, podążamy za tą kulką. Patrzcie tylko. Stara się, au! Pobliżyło. siedemdziesiąt trzy. Pararara, pam, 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 pam. Pararara, pam, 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 pam. No cóż, nie ma co lecieć. Patrzcie tylko. O! Okej. O nie, dobra. O, o. No. Uff. O, teraz strzelają z armaty. O, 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 o. Szybko, szybko, szybko. Uff, szybko. Dobra, mamy. Au! Gwiazdunię. <clears throat> A tak. No, no, no. Nie. Okej, no dobra. Czekamy. Ej. Dobra. Dobra. Dobrze. O, czekajcie. O, o, o. O, mam nadzieję, że...
Patrzcie. Patrzcie. Zaraz będę trzymać się bez wysokości. Patrzcie tylko. Tak. Właśnie i do widzenia, do widzenia. O tak. Teraz cię, au, poblokuję. Czy tam się pchać na prawnego kwadraciura? Czy to jest dobry pomysł? Au, mój kolego. Patrzcie! Jesteśmy już w bossie. Ojej! Jak czerwony ślepa. O, bum, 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 bum. Muszę jakoś przeskoczyć. On jest niesamowicie wielki. Jest! Au! Udało się. Jest! Udało się. Musimy zbierać takie znaczy, znaki ostrzegawcze. Kiedy na niego, a potem na niego spadają na niego jakieś głazy. Po, potem spadają na niego jakieś głasy, jak zbieramy jakieś... Tak jest! Ojej! Patrzcie tylko! Ojej, kuleczki! Ojej, jej! Wygląda zbyt łatwiej. Jest! E, ale jeszcze tak nie było je tak trudne. Co tutaj będzie? O, już czuję kościach. Nasza ukochana kloccy. Moja droga. Zaraz się uratujemy. Złoty klucz. Jeszcze jeden złoty klucz. Jeszcze jeden. O nie, ojej, jeszcze jeden. Ile musimy kluczy tych zebrać? O, trzy. O, jak fajnie się przytulił. O, moja ukochana kuleczko, tak bardzo cię kocham. O! Jest, udało się, moi drodzy. Chciałem się po- z wami pożegnać.